Cześć! Wyobraź sobie stworzenie tak ogromne, że nawet największe dinozaury wydają się przy nim maleńkie. Stworzenie, którego język waży więcej niż dorosły słoń, a serce ma wielkość samochodu. To nie mityczna bestia ani prehistoryczny gigant, lecz prawdziwy mieszkaniec naszych oceanów. Płetwal błękitny, największe zwierzę, jakie kiedykolwiek żyło na Ziemi. Mimo swoich kolosalnych rozmiarów, ten morski olbrzym jest łagodnym pacyfistą. Żywi się maleńkimi stworzeniami, porusza się z niezwykłą gracją, a jego pieśni słychać setki kilometrów dalej. Jak wygląda życie tego tytana? Dlaczego przez 8 miesięcy w roku prawie nic nie je? I czy to prawda, że kiedyś był jeszcze większy? Odpowiedzi na te pytania znajdziesz w dzisiejszym filmie. Ten majestatyczny gigant przewyższył rozmiarami wszystkie znane nam dinozaury. Osiąga od 30 do 33 metrów długości i waży nawet 200 ton. Płetwal błękitny stał się bohaterem niezliczonych legend, książek i filmów. Czy wiedziałeś, że sam jego język waży aż 4 tony? Jest tak duży, że pomieściłby nawet 50 osób. Płetwale są w ciągłym ruchu, więc muszą jeść ogromną ilość pożywienia, by przetrwać. Na krótkich dystansach mogą pływać z prędkością do 37 km na godzinę, a w wyjątkowych sytuacjach nawet 48. Jednak to duże obciążenie dla ich organizmu. Przy maksymalnej prędkości ich siła może sięgnąć porównywalnie 500 koni mechanicznych. Na szczęście ocean pełen jest naturalnych restauracji, gdzie mogą się posilić, ale pomimo swoich gigantycznych rozmiarów, płetwal błękitny żywi się małymi stworzeniami. Wieloryby spożywają niesamowitą ilość kalorii, zjadają około 4 do nawet 6 ton pożywienia dziennie, a szacuje się, że liczba skorupiaków w tej masie sięga nawet 40 milionów osobników. Głównymi posiłkami są małe skorupiaki oraz glony, czasami małe ryby czy kałamarnice. Pływając powoli, płetwal błękitny otwiera swoją ogromną paszczę i wciąga do niej wodę z masami małych morskich skorupiaków planktonowych. Elastyczne fałdy na gardle pozwalają mu rozciągnąć paszczę na ogromną szerokość, wspomaganą ruchomymi przegubami dolnej szczęki. Po zebraniu wody ze skorupiakami wieloryb zamyka paszczę i wyciska wodę z powrotem przez wąsy za pomocą języka. Plankton osiada na krawędzi wąsów, a następnie jest połykany. Ogromna dolna szczęka wypełniona wodą i pożywieniem ma tak dużą masę, że czasami płetwalowi błękitnemu trudno jest nią poruszyć, aby zamknąć paszczę.
Pomiary 150-tonowego płetwala błękitnego o długości 29 metrów wykazały, że jego paszcza może pomieścić 32,5 metra sześciennego wody. Dlatego nierzadko zdarza się, że po zebraniu pokarmu w pysku płetwal błękitny przewraca się na bok lub nawet na grzbiet, a następnie zamyka się grawitacyjnie. Każde połknięcie dostarcza mu około 30-40 kg skorupiaków, choć czasem wpadają także inne stworzenia morskie, jednak nie są one jego głównym pożywieniem. Gdy wieloryb dostrzeże skupisko zdobyczy, spowalnia, by podjąć decyzję. Otwarcie paszczy wymaga ogromnej energii, więc musi być pewien, że warto. Latem płetwale jedzą niemal bez przerwy, gromadząc zapasy tłuszczu. Przez pozostałe 8 miesięcy żyją głównie z rezerw i prawie nic nie jedzą. W konsekwencji latem wieloryby żerują niemal przez całą dobę, pożerając wszystko na swojej drodze. W przeszłości krążyły liczne legendy o rozbitkach połkniętych przez wieloryby, którzy rzekomo podróżowali w ich żołądkach przez wiele miesięcy. W rzeczywistości jednak nie byliby w stanie przejść przez otwór w gardle. Gardło płetwala błękitnego ma średnicę porównywalną do wielkości jego pępka, co oznacza do wielkości spodka. Jedynym wielorybem, przez którego gardło człowiek mógłby przejść, jest kaszalot, ale jego żołądek jest tak kwaśny, że przetrwanie w nim byłoby niemożliwe. Choć zdarza się, że wieloryby przypadkowo połykają ludzi, nie robią tego celowo. Nie jesteśmy częścią ich diety. W sieci pojawiło się niesamowite nagranie przedstawiające wieloryba humbaka połykającego mężczyznę w kajaku, a następnie wypluwającego go z powrotem kilka sekund później. Wszystko wydarzyło się tak szybko, że mężczyzna nie zdążył się nawet zorientować, że przez chwilę znajdował się wewnątrz giganta. Ten przypadek po raz kolejny pokazuje, że wieloryby nie polują na ludzi celowo. Ich ogromne paszcze mają ich pochłonąć jedynie przypadkiem. Nagrania dowodzą, że choć mogłyby zaatakować nurków, są całkowicie pochłonięte pożeraniem małych ryb i nie zwracają uwagi na ludzi. Turyści często odwiedzają miejsca żerowania wielorybów, ale zobaczenie na własne oczy, jak młody osobnik wyskakuje całkowicie z wody, to już prawdziwy rarytas. Przejdźmy teraz do fascynujących faktów na temat ich życia. Przyjmuje się, że płetwal błękitny osiąga nawet 33 metry długości, ale niektórzy naukowcy uważają, że kiedyś był jeszcze większy. Z czasem skurczył się z powodu spadku poziomu tlenu w atmosferze, zmian klimatycznych i działalności człowieka. Istnieją dowody, że niektóre płetwale błękitne osiągały nawet 37 metrów długości. Ich organy wewnętrzne są proporcjonalne do ich ogromnych rozmiarów. Serce płetwala błękitnego waży od 600 do 800 kg i ma rozmiary porównywalne do małego samochodu. Pompuje około 8000 litrów krwi, a naczynia krwionośne osiągają średnicę 30-35 cm.
Interesujący jest także język płetwala, który waży około 4 ton, mimo że gardło tego olbrzyma ma średnicę zaledwie 10-12 cm. Jednak to wystarcza, ponieważ płetwal żywi się tylko planktonem. Każdy płetwal błękitny ma unikalny wzór na ogonie, utworzony przez bruzdy, plamy brązowych alg i blizny, niczym odcisk palca w świecie oceanów. Ale nawet w tym momencie fizjologia nigdy nie przestaje zadziwiać. Natura zadbała o to, aby nasz bohater o tak ogromnej wadze czuł się komfortowo w wodzie. Płetwale błękitne zwykle biorą kilka oddechów na minutę, ale czasami potrafią wstrzymać oddech na 1 do 2 godzin. Jednym wdechem pobierają do 2000 litrów powietrza, a cały proces trwa zaledwie 1-2 sekundy. Podczas głębokiego nurkowania ich serce spowalnia do 8-10 uderzeń na minutę. Płetwal błękitny nurkuje dość głęboko, zwłaszcza jeśli jest bardzo przestraszony lub ranny. Dane zebrane przez wielorybników za pomocą specjalnych czujników na harpunach wykazały, że ranny płetwal błękitny może zanurkować nawet na 500 metrów. Jednak podczas żerowania rzadko schodzi głębiej niż 200 metrów, a najczęściej nie przekracza 100. Każde nurkowanie trwa od 5 do 20 minut. Żerujący płetwal błękitny zanurza się powoli, zejście na 140 metrów i wynurzenie się zajmuje mu około 8 minut. Po wynurzeniu oddycha częściej 3 do 7 razy na minutę, wyrzucając fontannę powietrza i pary wodnej na wysokość 5-6 metrów. Wiadomo, że potrafi nie spać nawet przez 2-3 miesiące, gdy jednak zasypia, robi to blisko powierzchni. Ich waga ze względu na wysoką zawartość lekkiej tkanki tłuszczowej w ciele nieznacznie przekracza ciężar właściwy wody, więc śpiący wieloryb opada bardzo powoli. Od czasu do czasu zwierzę we śnie uderza ogonem i unosi się na powierzchnię, a następnie, po wdychaniu powietrza, powoli i biernie tonie, aż do następnego uderzenia ogonem. W ten sposób śpi. Sen, ruch, tlen i znowu sen. Układ oddechowy płetwala błękitnego, podobnie jak u wszystkich wielorybów, składa się z dwóch nozdrzy, które tworzą dwa wąskie otwory zbiegające się na przednim końcu. U płetwala błękitnego znajduje się on z tyłu głowy i jest wyposażony w zawór, dzięki któremu nozdrza są szczelnie zamknięte podczas nurkowania i otwarte podczas wynurzania. Płetwal błękitny to niezwykle towarzyskie zwierzę. Wieloryby przekazują i odbierają więcej informacji niż jakiekolwiek inne stworzenie na Ziemi. Są również najgłośniejszymi zwierzętami. Ich dźwięki przewyższają nawet hałas silnika odrzutowego. Ich charakterystyczne odgłosy mogą osiągać nawet 188 decybeli.
Niskoczęstotliwościowe gwiazdy płetwali błękitnych przemierzają setki kilometrów pod wodą, pozwalając im komunikować się na ogromne odległości. Jeden osobnik jest w stanie usłyszeć drugiego nawet z dystansu 200 kilometrów. Niestety naukowcy zauważyli, że w ostatnich latach ta odległość znacząco się zmniejszyła. Wszystko przez hałasy generowane przez żeglugę. Jednak komunikacja wielorybów jest tak niezwykła, że nauczyły się one wykorzystywać dźwięki do przesyłania sobie obrazów, a raczej do echoprojekcji otoczenia. Dzięki temu mogą orientować się w przestrzeni i porozumiewać się na ogromne odległości. Zanim jednak dojdzie do procesu tworzenia rodziny, samce muszą najpierw zaprezentować swą siłę. W rywalizacji uczestniczy zazwyczaj kilka osobników, ale ostatecznego wyboru dokonuje samica. Gdy zdecyduje się na najlepszego kandydata, rozpoczyna się okres zalotów. Płetwal błękitny to zwierzę monogamiczne. Pary tworzone są na długi czas, a samiec pozostaje blisko swojej partnerki, nie opuszczając jej w żadnych okolicznościach. Na początku ciąży samica może mieć od 2 do nawet 7 zarodków. To zjawisko zostało udokumentowane przez naukowców. Jednak w późniejszych stadiach ciąży dodatkowe zarodki ulegają rozpuszczeniu. Jest to cecha dziedziczona po lądowych przodkach waleni, którzy rodzili liczne potomstwo. Rozmnażanie odbywa się co 2 do 3 lat, a ciąża trwa od 11 do 12 miesięcy. Jak wiadomo, wieloryby to ssaki i karmią swoje młode mlekiem matki. Przez długi czas naukowcy jedynie spekulowali, jak dokładnie przebiega ten proces. Dopiero niedawno ekologom udało się uwiecznić moment karmienia młodego wieloryba na nagraniu. Mleko płetwali błękitnych jest niezwykle gęste, przypominające konsystencją pastę do zębów. Jest bogate w białko, a jego zawartość tłuszczu wynosi od 35 do 50%. Młode otrzymuje od matki około 90 litrów mleka dziennie, a okres karmienia trwa średnio 7 miesięcy. Jak więc wygląda ten proces? U samic płetwali błękitnych sutki są osłonięte warstwą skóry, co ułatwia im poruszanie się w wodzie. Młode wieloryby, w przeciwieństwie do większości ssaków, nie posiadają elastycznych warg. Z tego powodu karmienie przebiega w nieco inny sposób. Młode podpływa do matki i przyciska się do niej, a w tym momencie samica pochyla się i wyrzuca mleko bezpośrednio do jego pyska. Następnie młode odpływa, by po chwili znowu wrócić, powtarzając cały proces. To doskonały przykład niesamowitej koordynacji i współpracy pomiędzy matką a jej dzieckiem. Nowonarodzony płetwal mierzy zazwyczaj od 6 do 8 metrów długości. W ciągu zaledwie półtora roku dorasta do imponujących 18 metrów i osiąga masę 40-50 ton.
Płetwale błękitne żyją niemal tak długo jak ludzie, przeciętnie od 80 do 90 lat. Naukowcy określają ich wiek, analizując warstwy woskowej substancji gromadzącej się w ich uszach, podobnie jak liczy się słoje na pniach drzew. Najstarszy udokumentowany osobnik dożył aż 110 lat. Choć wieloryby spędzają całe życie w wodzie, nie mogą pić słonej wody morskiej. Zamiast tego pozyskują niezbędne płyny z pożywienia, głównie planktonu, który zawiera duże ilości słodkiej wody. Płetwale błękitne wykazują niezwykle rozwinięte zachowania społeczne i dysponują potężną pamięcią. Są w stanie zapamiętywać trasy migracyjne i przez dziesięciolecia powracać do tych samych miejsc. Mają także pewne cechy kulturowe. Wieloryby zamieszkujące różne regiony oceaniczne śpiewają inne pieśni. Ale jak te majestatyczne stworzenia radzą sobie we współczesnym świecie? Niestety, pomimo swoich ogromnych rozmiarów, płetwale błękitne są wyjątkowo podatne na negatywne skutki działalności człowieka. W XX wieku ich populacja dramatycznie zmalała na skutek intensywnych polowań. Kiedyś liczba tych gigantów sięgała setek tysięcy, dziś szacuje się, że na całym świecie pozostało jedynie od 10 do 25 tysięcy osobników. Mimo że komercyjne polowania na płetwale błękitne zostały oficjalnie zakazane w 1966 roku, ich populacja odradza się bardzo powoli. Jednym z głównych zagrożeń dla płetwali błękitnych jest zanieczyszczenie oceanów hałasem. Intensywny ruch statków, wojskowe sonary oraz różnego rodzaju podwodne inwestycje generują dźwięki, które zakłócają naturalną komunikację wielorybów. W niektórych rejonach ich tradycyjne szlaki migracyjne uległy zaburzeniu, co negatywnie wpłynęło na ich liczebność. Kolejnym zagrożeniem są kolizje z dużymi statkami. Płetwale często pływają blisko powierzchni wody, gdzie stają się szczególnie narażone na uderzenia ze strony statków poruszających się z dużą prędkością. Badania wykazały, że ograniczenie prędkości statków do 10 węzłów, czyli około 18,5 km na godzinę, znacząco zmniejsza ryzyko takich incydentów, jednak wciąż nie wszystkie kraje wprowadzają odpowiednie regulacje. Nie można też pominąć negatywnego wpływu zanieczyszczenia oceanów. Tworzywa sztuczne, ropopochodne wycieki i toksyczne odpady dostające się do wody przedostają się do organizmów wielorybów poprzez ich pożywienie. Mimo tych wszystkich zagrożeń istnieją również pozytywne zmiany. W ostatnich dziesięcioleciach powstało wiele inicjatyw mających na celu ochronę płetwali błękitnych. Różne kraje wprowadziły strefy ochrony ssaków morskich, w których żegluga i działalność przemysłowa są ograniczone. Naukowcy nadal badają szlaki migracyjne wielorybów i proponują rozwiązania dla ich bezpieczeństwa, w tym specjalne systemy śledzenia i ostrzegania statków.
Nie bez znaczenia jest także edukacja i zwiększanie świadomości społecznej. Coraz więcej osób dowiaduje się o życiu płetwali błękitnych, co pomaga kształtować ostrożne podejście do tych niesamowitych stworzeń. Płetwal błękitny to prawdziwy cud natury, wyjątkowe stworzenie, które przetrwało miliony lat ewolucji. Pomimo wszystkich trudności nadal pływa w oceanach, śpiewając swoje tajemnicze pieśni, które przypominają nam o kruchości i majestacie świata dzikiej przyrody. A jeśli ludzkość podejmie wystarczające wysiłki, aby je chronić, przyszłe pokolenia będą mogły nie tylko czytać o płetwalach błękitnych w książkach, ale także i zobaczyć je w rozległych wodach naszej planety. Na dziś to wszystko. Zostaw łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał, napisz komentarz i do usłyszenia.